Chyba tak było.
I dzień dobry, i na suficie, i w
I na stopach, i, w, i pierwszy nasz artysta już punktualnie.
I ładnie się połączyło, ładnie się połączyło.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie, nie, nie.
Monika Chrabąszcz, kuratorka i pomysłodawczyni, a także y, autorka oprawy graficznej. Zapraszam Natalię Sikorską, koordynatorkę tego projektu ze strony studentów. I witamy Piotra Lutyńskiego, którego pracę mamy szczęśliwie w kolekcji Małopolskiej Fundacji Muzeum Sztuki Współczesnej. Witamy Cię, Piotrze. To jest otwarcie wystawy Poster, pierwsza część, kwadrat międzynarodowy, plakat studencki. Bardzo serdecznie witam dziekan Wydziału Sztuki Akademii Tarnowskiej Agnieszkę Bartek-Lisikiewicz. Witamy też wykładowców, wykładowczynie tej uczelni, także Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie.
Także witamy delegację z Katowic, Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, także w osobie rektora Grzegorza Hańderka. No a przede wszystkim witamy wszystkich twórców i twórczynie, których plakaty są tutaj prezentowane i też już może prosimy te osoby, które są z nami, żeby tutaj podeszły do nas bliżej, a ja już teraz oddaję głos Monice Hybel.
Dzień dobry Państwu. Ja przede wszystkim chciałam podziękować tutaj B W A za udostępnienie nam tak wspaniałej przestrzeni. Myślę, że to jest przestrzeń idealna wręcz do pokazywania właśnie wystaw plakatu. I tak jak tutaj pani dyrektor powiedziała, to jest pierwsza z cyklu wystaw zainicjowanych przez P S Poster, czyli koło studenckie, koło plakatowe. Też muszę się Państwu przyznać, że ta przestrzeń robi tak duże wrażenie, że nawet dostaję głosy z zagranicy, ponieważ mamy tutaj też gości z zagranicy, którzy pokazują swoje plakaty. Oczywiście nie są osobiście, ale przez internet śledzą oprawę graficzną i oprawę tutaj właśnie ekspozycji. I dostaję głosy, że po prostu przestrzeń jest przepiękna, posadzka wspaniała, wszyscy są zachwyceni. Dzisiaj właśnie profesor z Hiszpanii, z Madrytu, Gabriel Martinez, profesor z Meksyku, Rafael Lozano, który też ma tutaj pracę, także profesor z U S A, Michael Briley też, też jakby się odezwał, że, że wspaniale to wszystko wygląda. Myślę, że tak prosty temat, jakim jest kwadrat, i tak wydawałoby się dosyć mocno już wyeksploatowany w sztuce, okazuje się, że współczesny plakat może to zinterpretować jeszcze na milion różnych sposobów i myślę, że mamy tutaj bardzo wiele różnych interpretacji. Chciałam też bardzo podziękować Natalii Sikorskiej, która jest koordynatorką z ramienia właśnie kółka P S Poster i moją prawą ręką, jak chodzi o przygotowanie tej wystawy, bez której to wszystko nie wyglądałoby tak, jak wygląda. No i myślę, że może Natalia jeszcze później wywoła właśnie może te osoby, które tutaj mają pracę. A jeszcze teraz głos tutaj Piotrowi Lutyńskiemu, który dodatkową wartość wniósł do naszej wystawy.
Dzień dobry. Chciałem podziękować za zaproszenie. To ciekawe doświadczenie, bo nigdy nie kojarzyłem plakatów z malarstwem tak, jak tutaj naturalnie jedno na drugie wpływa. W momentach, jak się coś widzi po raz pierwszy, to nagle przychodzą takie pomysły do głowy, na przykład na początku był kwadrat, a reszta to manipulacja. Myślę, że to nie, to nie jest żart, że możliwe, że Malewicz miał coś takiego w głowie, kiedy, kiedy powstawały jego kwadraty. Możemy teraz tylko interpretować i przypuszczać, ale te kwadraty, one widać, że jesteśmy tutaj graficy i wszyscy jesteśmy dziećmi Malewicza.
Bo każdy, każdy mógł gdzieś tam na chwilę obejrzał kiedyś tam w życiu, może nie w oryginale, kwadraty Mondriana, Malewicza i jesteśmy dziećmi tamtych mistrzów. Z ciekawostek jest, jest coś takiego jeszcze, że kiedyś byłem na, w Amsterdamie na wystawie Wielka Utopia. To dotyczyło Malewicza i tych konstruktywistów. No i to, co było uderzające, to, to tym powinniśmy się dzielić, co najważniejsze, że przechodzi się salę, set, pięćdziesiąt kwadratów malowanych przez różnych e, uczestników tamtych lat, czyli przez e, konstruktywistów i przez suprematystów. E, I uderzające jest to, że człowiek nie czyta podpisów i dokładnie wie, które wykonał sam Malewicz, a które były kolejną interpretacją kwadratu na przykład. I to jest w naszym życiu, żebyśmy zwrócili na to uwagę, że to jest najistotniejsze, że tak jak on podkreślał, odczucie obrazu jest ważne. Nie tylko namalowanie, że się podoba, czy nie podoba. Ważne jest też, że zostaje to coś, że po obejrzeniu pracy na przykład, tu zwrócę uwagę na plakat Moniki. Jak ten plakat rozsyłałem, to dostawałem od znajomych takie posty, że ale super, ładny obraz, super ta praca jest. Podpisywałem, że to Moniki, ale coś jest czasami w naszym życiu, że tak przykuwa, że zostawia i ludzie chodzą później po latach, po kilku latach może się okazać, że nie będziemy pamiętać niektórych rzeczy, ale niektóre zostają na całe życie. I to jest ten dla mnie, uważam, ten najważniejszy moment i możemy wtedy mówić ledwie o doświadczeniu tak zwanej sztuki, że na całe życie nam poznajesz osobę odpowiednią, zakochujesz się i zostaje ci na całe życie, niezależnie czy z nią jesteś przez całe to życie. I tak samo z obrazami, z innymi muzycznymi doświadczeniami na całe życie. I tak. Dziękuję bardzo.
Ja ze swojej strony chciałam bardzo podziękować i pani Monice Chrabąszcz za inicjatywę i założenie takiego kółka, którego uważam, że brakowało nam i cieszę się, że mamy na to taką przestrzeń. I tak samo pani Ewie Łączyńskiej za udostępnienie tej przestrzeni, ponieważ uważam, że będąc młodym artystą, młodym, dopiero zaczynającym grafikiem, studentem, mieć, mieć możliwość swój plakat na międzynarodowej wystawie w tak wspaniałym miejscu to jest coś bardzo... A. <laughs> Tak. Za co bardzo dziękuję w imieniu wszystkich studentów i tutaj zapraszam też przede wszystkim osoby właśnie z koła plakatowego. Jest to Katarzyna Ścińska, zapraszam, Michalina Duda, Izabela Marcinek, Agnieta, Agata Wilk. Tutaj mamy Faustynę Augustyn, Michała Babrala, bardzo Joannę Bałut, a także osoby spoza kółka, które do nas dołączyły.
Tak, i wykładowców, panią profesor Ewę Pawluczuk zapraszamy, Tomasza Sadowskiego, pana doktora z U K N-u.
Panią Ewę.
Myślę, że Wojtka Kołka, naszego wykładowcę tutaj z Akademii.
Jest już z nami Wojciech Kołek, jest tutaj z nami, a także osoby spoza kółka, które bardzo cenię, czyli Kamil Żurek i Natasza Chrząszcz. Bardzo zapraszam. I
I jeszcze jest Julia Motyka z U K N-u, proszę, zapraszamy.
jeszcze Magdalena Laskowska, która do nas dotarła z Warszawy, mam nadzieję, że już z nami jest. I dziękuję bardzo, oddaję swój głos.
Ja też bardzo dziękuję. Bardzo lubimy tę podłogę taką opo-artową, ale ona jest dużym wyzwaniem i jest też bardzo trudna, ale no tutaj te prace fantastycznie korespondują, także bardzo Wam dziękujemy za taką dawkę mocnej energii. Też dziękuję Piotrowi Lutyńskiemu, który poza pracami, które są tutaj właśnie w kolekcji Małopolskiej Funda- Muzeum Fundacji Sztuki Współczesnej, także właśnie pożyczył, wypożyczył nam dziecko Malewicza, tę pracę przestrzenną i swoje także nowe obrazy. Bardzo dziękujemy. Wystawę będzie można oglądać do trzydziestego marca. Ja też oczywiście dziękuję wszystkim tutaj zaangażowanym, także dziękuję osobom z zespołu B W A, Aleksandrze Kuwisztal, Agacie Dymańskiej, Piotrowi Kukli, Miłoszowi Onakowi, Natalii Sikorskiej, także Violetcie Rękas tutaj za zaangażowanie w tej wystawie. Brawa. Też jest poczęstunek, który nie jest przypadkowy, oczywiście jest w kształcie kwadratu i ma kolor. Dobrze smakuje, więc proszę spróbować. I dzisiaj też mamy taką kumulację, ponieważ są też z nami artyści, twórcy dwóch wystaw, które otworzymy za niedługo, o godzinie osiemnastej trzydzieści w Pałacyku Strzeleckim, Grzegorza Hajderka Podmuch, kuratorką jest Marta Lisok z Katowic i Grzegorza Kwieka, związanego z Wydziałem Sztuki Akademii Tarnowskiej. Także o osiemnastej trzydzieści widzimy się w Parku Strzeleckim. Tak, a teraz cieszmy się tą wystawą, która jest szalenie inspirująca.